Jest niedziela, dziewiątego lipca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, pora na wieczór z grami Lotto. W ten piękny letni czas mam dla Państwa ekspresową propozycję na ekspresowe wygrane, czyli ekspres losy. Warto spróbować szczęścia w Vegas siedem siedem siedem, gorącej kasie w Słówkach, krzyżówce ekspres, pełnej skarbonce i w szybkiej kasie. Ekspres losy są w sprzedaży od pierwszego czerwca i cieszą się ogromną popularnością. Na wygrane w tych loteriach wypłaciliśmy już Państwu blisko dwadzieścia siedem milionów złotych. Gratuluję wszystkim zwycięzcom i przypominam, że w Ekspres Losy zagrają Państwo w punktach Lotto. A już we wtorek zapraszam na losowanie Lotto. Szykują się duże emocje, bo w puli na główną wygraną może się znaleźć nawet dwanaście milionów złotych. W Lotto najlepiej grać z plusem, wystarczy dopłacić do zakładu złotówkę, a można zdobyć dodatkowy milion złotych. Powodzenia! W Multi Multi każdy może znaleźć swój sposób na wygraną. W tym miesiącu znalazł go między innymi gracz w miejscowości Bojszowy. Trafił siedem z siedmiu liczb z plusem, ponieważ pięciokrotnie zwiększył stawkę i zagrał w czasie promocji, wygrał pięćdziesiąt procent więcej, dokładnie sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: czterdzieści cztery, siedemdziesiąt sześć, czterdzieści siedem, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy, siedemnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt osiem, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt osiem, piętnaście, dziewiętnaście i liczba trzydzieści dwa, która jest plusem. Ze wszystkich gier najłatwiej o wygraną w Mini Lotto wczoraj ponad trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych trafił gracz w Kaliszu. Trzymam kciuki za kolejne wygrane i zapraszam na losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Wylosowane liczby to piętnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, trzy, dwadzieścia cztery. Każde losowanie kaskady to nowa pula ponad miliona trzystu tysięcy losów, z czego prawie trzysta tysięcy to losy wygrywające. Główna wygrana to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Powodzenia i zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. jedenaście, dwadzieścia dwa, jeden, sześć, siedemnaście, dwadzieścia jeden, pięć, dwadzieścia trzy, szesnaście, cztery, dziewiętnaście, siedem. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto jest Eurojackpot, mogą Państwo grać o gigantyczne pieniądze. W najbliższym losowaniu do zdobycia będzie sto osiemdziesiąt milionów złotych. Z takimi pieniędzmi na koncie można doświadczać jeszcze więcej. Warto więc spróbować szczęścia, a zasady gry są bardzo proste. Typuje się pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. Kto gra w ekstra pensję, ten ma szansę na pensję na długie lata. W zależności od stawki to może być nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. jedenaście, czternaście, trzydzieści jeden, jeden, dwadzieścia sześć. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba cztery. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji grają Państwo o sto tysięcy złotych premii w Ekstra Premii. Wygrana wypłacana jest od ręki i trafiła już do ponad stu graczy. Trzymam kciuki za kolejnych zwycięzców. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. siedemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, jedenaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba jeden. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo większość gier i loterii Lotto. Wystarczy mieć internetowe konto gracza, a korzysta z niego już ponad milion osób. Ostatnie w tym tygodniu Studio Lotto dobiega końca. Zapraszam Państwa na jutro na popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady, które poprowadzi Marcin Mańka. Życzę wielu wygranych i spokojnej nocy.
Nim hot dog się obróci, nim kasjerka resztę zwróci, nim w kawie mleko spienisz, ekspres losy w kasę zmienisz, nim palec spust naciśnie, nim maszyna sok wyciśnie, nim ketchup z bułki kapnie, w ekspres losy szczęście chapniesz. Ekspres losy, ekspres losy, szybkie tempo, kasy stosy, ekspres losy, ekspres losy, wygrywania nigdy dosyć.
Nowa gra Ekspres Losy. Wygrana szybka jak gra.